Dzień dobry. Dziękujemy Szkole Podstawowej nr 2 w Sanoku oraz Zespołowi Szkół Samorządowych w Hoczwi za nominację naszej szkoły do challenge'u dla ośmioletniego Maksa Tockiego, który zmaga się z ciężką chorobą. Nasza szkoła podejmuje wyzwanie i jednocześnie nominuje do kolejnego challenge'u TEXOM Samuraj Sanok, Zespół Tańca Ludowego Sanok oraz Wrotki Sanok. Przystępujemy do wykonania zadania.
Gotowi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.